To raczej będzie to. I zapnij pas, bo będzie piszczał. Pora skończyć się opieprzać, tak? Dobra, dzisiaj wam pokażemy, jak się pracuje, jak pracusie pracują.
W tej chwili czekam, aż załaduję swojego busa i ruszamy w drogę. Mamy nasz gównobus.
Chodźcie, idziemy dać paczkę. Tak. Skanuję. I później afera jest, nie? Mam dla ciebie świetne narzędzie. To o czym marzyłem dzisiaj cały dzień. Pyk. To zabieram. Śmieci. I sypię do wyjścia.